Szybka prognoza pogody na piątek oraz noc. Zapraszam serdecznie. Piątek będzie bardzo dynamicznym dniem za sprawą przemieszczania się stref opadów przez Polskę południowo-wschodnią, ale nie tylko. Na północnym zachodzie od samego poranka nadal efekt morza, a więc intensywne opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. Jeśli o śnieg natomiast chodzi, to zacznie intensywnie padać śnieg w województwie małopolskim, w województwie podkarpackim, na południu województwa lubelskiego. Opady śniegu będą występowały do godzin nocnych, natomiast my na razie skupiamy się do wieczora. Północny zachód, tutaj poprawa pogody, jednak lokalnie będą pojawiały się marznące mgły. Temperatura w piątek za bardzo nie wzrośnie. W najcieplejszym momencie dnia na północnym zachodzie do dwóch do trzech stopni, południowy wschód jeden stopień, natomiast od południa, południowego zachodu przez centrum po północny wschód minus dwa stopnie Celsjusza. Wieczorem znów szybkie spadki temperatur. Przy gruncie oczywiście te temperatury będą jeszcze mniejsze, choć w najcieplejszym momencie dnia do trzech do czterech stopni. Porywy wiatru dosyć silne w województwach północno-zachodnich, na wybrzeżu do sześćdziesięciu siedemdziesięciu, lokalnie osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, natomiast później poprawa pogody. Następnie wieczorem i w nocy strefy opadowe z intensywnymi opadami śniegu nadal w Polsce południowo-wschodniej. Tutaj padać będzie do godzin porannych i spaść tego śniegu w wyższych partiach gór może do pięćdziesięciu centymetrów. Natomiast na wyżynach dziesięć do dwudziestu, ale lokalnie nawet do trzydziestu centymetrów. W kolejnych dniach nadal intensywne opady. W Polsce północno-zachodniej bez opadów, tam poprawa pogody. Temperatury w nocy spadną w całym kraju poniżej zera, na krańcach północnych, północno-zachodnich jedynie do jednego do dwóch stopni, na południu nawet do minus czterech do pięciu stopni, Kasprowy minus czternaście stopni. Wiatr w całym kraju słaby, od dziesięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę. Więcej informacji znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam.